Witajcie. Ponownie. Dzisiaj wam przedstawię moją opinię na temat najnowszego filmu Mortal Kombat. Ja jestem dużym fanem Mortal Kombat. Mam dwie części na PlayStation 4. Jako że ten film za niedługo wychodzi, to chciałbym wam powiedzieć moją opinię. Ogólnie, moim zdaniem ten film będzie świetny. Jak ja pierwszy raz zobaczyłem, jak wygląda Sub-Zero, jak wygląda Scorpion, jak wygląda Shang Tsung, to szczęka mi opadła. Jedyną moim zdaniem wadą będzie to, że nie ma tam Johnny'ego Cage'a, no ale kto wie, może będzie. Ale i tak moim zdaniem uważam, że ten film będzie świetny, mimo niskiego budżetu. No to na razie.